Siema. Właśnie jestem w trakcie nagrywania filmiku. W sumie to na razie robię przerwę, bo utknąłem w miejscu. Zobacz. Tutaj o, sprzęcior. Rozkręcamy aś laptopa, ponieważ ekran nie chce dobrze się zamykać. Ten zawias pracuje dobrze, a ten jest po prostu tak sztywno, że trzeba by poluzować tę śrubę, przeczyścić wszystko i nasmarować, żeby wszystko elegancko szło. No, pięćdziesiąt minut się męczyłem, żeby to wszystko porozbierać. Jak powiedział, tak zrobił. Kupiłem sobie klucze samochodowe, ale okazało się, że w tych kluczach, w tym zestawie kluczy samochodowych nie ma kluczy płaskich, więc musiałem sobie dokupić klucze płaskie. W takim zestawiku, jaki kupiłem, najmniejszy klucz to była ósemka, ale pomyślałem, że ta nakrętka, co tam jest, jest mniejsza niż ósemka, więc musiałem dokupić jeszcze, no dokupiłem sobie siódemkę i szóstkę. I teraz patrzcie, jaki motyw. Ta szóstka jest za duża. Oznacza to, że tam potrzebna, potrzebna jest, yy, potrzebny jest klucz o numerze pięć. Prawdopodobnie. Z tą szóstką nic nie zrobię. Muszę kombinować inaczej. Jak widzicie, mam tutaj paczkę Pringlesów. Jak myślicie, co można z tą paczką zrobić? Punkt pierwszy. Można zjeść paczkę chipsów i pomyśleć, co dalej zrobić. Punkt drugi. Można sprzedać komuś paczkę chipsów i za zarobione pieniądze kupić sobie mniejszy klucz. Oraz punkt trzeci. Można wykorzystać kawałki z tej paczki, z opakowania paczki, żeby zrobić sobie klina do tego klucza szóstki.
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars. Didn't even get to cross. I said I'm moving too far. Get to class.
Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't. Shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy. When I turn up, them amateurs have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy. When I turn up, them amateurs have to leave. Yeah, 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 shooting, shooting. Yeah, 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 shooting, shooting. Yeah, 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 shooting, shooting. Yeah, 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 shooting shots. Uh! Shooting stars, shooting stars, shooting stars, shooting stars.
Tak jak było widać, nakrętka po którymś razie yy, dała się odkręcić. Tutaj mamy tą nakrętkę. Teraz trzeba było chwilę jeszcze się pomęczyć, żeby to tutaj rozszczelnić, te kawałki. I to wszystko będę chciał wyjąć. Następnie mam tutaj takiego, takiego spraya, który, którym mogę nasmarować tego typu zawiasy. Nasmaruję tam i myślę, że będę mógł to składać z powrotem. Popsiukałem zawiasy, jedno i drugie, oraz oczyściłem takim patyczkiem do uszu oraz jakimś płynem, który miałem pod ręką z tego całego kurzu. I teraz mam taką rozkminę. Próbowałem zamknąć ekran i lewa strona jakby ma trochę opór, ale w sumie myślę, że trochę oporu powinno być, ponieważ ten ekran, on nie może opadać, jak będzie na przykład pod kątem jakimś, o, jak będzie pochylony w moją stronę, to nie może opadać, więc trochę opór musi być. No, tutaj popsiukany elegancko. No, także wszystko jest na dobrej drodze.
Zawias skręcony. Zobaczcie, porusza się nawet z delikatnym oporem, czyli myślę, że w ten sposób już mogę go zostawić. Delikatny opór jest wyczuwalny, więc monitor raczej nie będzie mi leciał, nie będzie mi opadał. Także, także spoko. Widzę już miejsce, w którym mogę przykręcić zawias do monitora. Mianowicie chodzi o tę tutaj śrubkę. Mam tu coś takiego, bo wcześniej to wypadło. Także, także z tym jest ok. Aczkolwiek widzę, że tutaj idzie taka srebrna szyna i ona zapewne się stąd odłączyła, bo, bo w tym miejscu jest całe, w całości. No, taki delikatny kawałek metalu i się odłączył. Zobaczymy, może to skleję, może uda się to skleić, bo na tej jednej śrubce to nie wiem, czy to będzie się dobrze trzymało. Zaraz coś pokombinuję. Zawias skręcony. Trochę plasticzków tam się pourywało. Takie tam małe pierdoły. Także, także, że tak powiem, ekran się trzyma na tej tutaj śrubce. Tak jak pokazywałem wcześniej, tu jest pęknięte, także tutaj będę chciał podkleić jeszcze klejem. Chętnie bym klej jeszcze tam wpuścił za, za, za tą blaszkę. Zobaczymy, muszę pomyśleć, może tak zrobię. No i że tak powiem, widać, laptop się zamyka.
Tutaj w tym momencie trochę jeszcze przeskakuję, bo obudowa jest wyjęta. O, ta obudowa w tym momencie przeszkadza trochę, dlatego jak ją przytrzymam tutaj palcem do końca, to on się zamyka. Także jak widać, laptop jest zamknięty. A teraz jest otwarty. Także pierwsza część zadania została wykonana. Ekran podklejony, w tym momencie sobie schnie. Kleju dałem w tym miejscu oraz tutaj przy tej szynie yy, oraz tutaj za tą blaszką trochę wlałem. Myślę, że już nie będzie potrzeby tego rozbierać, więc trochę tam wlałem. Nie tak dużo, nie tak mało, także w razie W trzeba będzie sobie z tym jakoś poradzić. I przy okazji podokręcałem tutaj z tej strony te wszystkie śrubki. One są tutaj, tak widać. U góry tak samo i po drugiej stronie również. Niektóre były troszeczkę luźno. Wiadomo, jak się zamyka ekran i się otwiera ekran, to śrubki również się poruszają, więc można było to przy okazji dokręcić. A z laptopa wyleciały tego oto typu plasticzki. Ja myślę, że to są pozostałości po zgrzaniu, czy coś w tym stylu. No, ta, takie małe to chyba jeszcze tam nie narobią aż takich wielkich szkód. Wracam po krótkiej przerwie. Sprawdziłem ekran, zamyka się i otwiera bez, bezproblemowo, także myślę, że tutaj jest sprawa zakończona. Teraz mogę na całą tą obudowę, cały ten ekran założyć taką oto obudowę. Ona jest tylko na klipsy, więc łatwo się dosyć zakłada, łatwo się w razie czego będzie zdejmowało. I teraz jeszcze mam mały problem. Będę musiał sprawdzić, co tutaj z tym włącznikiem. Jeszcze raz pokażę. Tu jest w tym miejscu, wychodzi ta taśma. W tym miejscu tutaj ona się z tym łączy. I tutaj mamy włącznik od laptopa. Także będę chciał, zanim to dobrze poskładam, będę chciał sprawdzić, czy to na pewno działa. W tym miejscu jest kamerka, a w tym miejscu światłowód dla diody, czyli ta kontrolka, co się świeci, kiedy włączona jest kamerka.
Patrzcie na to. Tutaj przychodzi piękna kosteczka, a tu jest wyjście samych przewodów. I na przykład tutaj w innym miejscu, tutaj też podobna sytuacja, ale tak tego nie widać. Tutaj, gdzie jest łączenie z touchpadem, tam wchodzi pewnie kostka gdzieś tam pod spód, a tutaj wychodzą same przewody. Myślę, że będę musiał odkryć stąd te cztery szyny i wtedy jak nałożę tutaj, to może to jakoś podkleję czy połączę, żeby to wszystko było złączone ze sobą. Bo to musi być połączone, a nie ma do tego kostki. Nie wiem, czy taśma się odczepiła, czy jak. Ciężko powiedzieć. W każdym bądź razie muszę to połączyć. Jak widać na filmiku, ścieżki są odsłonięte. Nie wiem, widać czy nie widać? Trochę widać. Jak się patrzy pod światło, to, to widać. Ścieżki są odsłonięte. Cztery ścieżki. Odsłaniałem je tym. Starałem się to robić bardzo, bardzo delikatnie. I teraz chwila prawdy. Spróbujemy uruchomić. Zobaczymy, czy laptop się uruchomi. Laptop się uruchomił. Aczkolwiek nie uruchomił się za pomocą tego włącznika, tylko uruchomił się wtedy, kiedy dotknąłem śrubokrętem tutaj o, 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 na ścieżkę po lewej stronie. Oznacza to, że w ten sposób tego nie połączę, tylko potrzebuję, tak myślę, cztery cieniutkie przewody, rozebrać tą ścieżkę, podłączyć się pod tą ścieżkę i następnie podłączyć się tymi przewodami odpowiednio tutaj.
No, ale laptop póki co jeszcze nie jest zepsuty. Także ekran naprawiony, opuszcza się i podnosi bez problemu, ale tak jak wspominałem, jest problem z włącznikiem. Przed chwilą uruchomiłem laptopa, laptop się włącza, laptop się wyłącza, wszystko jest ok, tylko trzeba jeszcze pomyśleć z tym włącznikiem. Myślę, że trzeba będzie ogarnąć takie cieniutkie przewody, rozebrać ścieżkę i połączyć to wszystko. I tyle. Tak widać, aż się cały spociłem, bo trzeba było wszystko robić tak, wiecie, na spokojnie, delikatnie, żeby nic nie połamać. No ale na tą chwilę pauza. Trzeba ogarnąć materiały do roboty. Coś nie coś zrobiłem. Kupiłem takie oto złączki. Chciałem połączyć tam te przewody. Tylko że jest taki problem, że taśma wystaje z jednej strony, a od przełącznika nie wystaje. Także nie połączę tego za pomocą takiego sprzętu. Mam tu taką fajną opcję BIOS Update. Myślę, że trzeba będzie zaktualizowa-, zaktualizować BIOSa i wtedy będę miał możliwość uruchamiania komputera za pomocą jakiegokolwiek przycisku. Skoczył mi taki komunikat, że musiałbym mieć plik z aktualizacją, y, w, już na, na kompie zgrany. Mam w tym momencie podłączenie do internetu poprzez, y, takie Wi-Fi, ale muszę ściągnąć plik już na kompa i dopiero potem spróbować go jakby wskazać, że on jest w tym miejscu. Także jak powiedział, tak zrobił. U E F I F osiemnaście Update. Szukamy aktualizacji do tej wersji naszego BIOSa. Trochę poszukałem i na to wychodzi, że udało mi się znaleźć w końcu odpowiednią wersję. Także teraz będę pobierał nowego BIOSa. No i ten nowy BIOS zaktualizuje mi starego. Yy, będę mógł, nie wiem, czy on sam utworzy, albo ja będę mógł utworzyć, yy, taki obraz, który będę mógł zapisać na, na pendrive'ie oraz doda, doda taki specjalny obraz do innych urządzeń. Czyli tak jak, tak jak ja wcześniej poszukiwałem tamtego BIOSa, to teraz już ten obraz nowego BIOSa będzie widoczny w tamtym miejscu. Słuchajcie, mam przykrą wiadomość. Poszperałem, popatrzyłem i natrafiłem na informację, że mój BIOS może nie obsługiwać takiej, e, takiej opcji jak uruchamianie z klawiatury z laptopa. Także ja tutaj szukam, patrzę, nie widzę.
Niestety. Przykra sprawa.